Okej. Bo to jest tak. Jestem graczem, ale gram w gry raczej. Ej, gdy rym ma wiele znaczeń, to go nie tłumaczę. I czaczę kumam, jak miecze turman uma, jak pan materna skecze, jak Apache na rzecze. Na życie patrzę, na lepsze mam plan i pieprze. Jest tak, a nie inaczej, będzie tak, jak ja zechcę. Na razie nie chcę przepychać się przez bogaczy. Za duży stres jest, za mały zysk jest, zobaczysz. Kolejne kwestie zabrały dzień cały w mieście. Padam na pysk gdzieś za groszy 200. Zawieźcie mnie do domu, mam domu wieście. Mam tam komu pomóc, nie być samemu nareszcie. Mam pierścień, bo mam podejście, nie kasę. Mam szczęście, ją będę miał z nią dom i basen. Ziom, dom z tarasem, to przyjdzie z czasem. Tymczasem mam wejście tam, gdzie jest miejsce z hałasem. Każdy zna interesy na SMS-y. Każdy gra o swoje dwa Mercedesy. Każdy ma okresy, hosy i besy. Każdego dnia o stres, stresy ma. Każdy zna interesy na SMS-y. Każdy gra o swoje dwa Mercedesy. Każdy ma okresy, hosy i besy. Każdego dnia o stres, stresy ma. Jestem hustler, ale
Gdy szykuje się OB Karlin AB, to zawsze wybieraj te drugie. Wiem to z doświadczenia własnego, że od Karlin masz trudniej mu kolegę.
Gdy on się zachwyca, wypada polędwica i boczek nieosolony. Teraz jest wojna, kto handluje, ten żyje. Jak sprzedam rąbankę, słoninę, kaszankę, to bimbru się też napiję. Teraz jest wojna.
Kiraż emule z nieba. Kombo w 200 knajta się jebany zdziwił, bo padł im kilogram w majtach. Raszujemy skurwysynów, padło od nich trzech paladynów.
Tamcie, słuch zaginął, nie ma słuchu. Palcie, znów zawiną paru truchów. Chwalcie się z buchów, spowiadajcie się z duchów, opowiadajcie z okruchów tych miasto duchów. Lata miną, tak jak TD przewiną, że to jak trzecią szyną w mecze niebezpieczne. Co z rodziną, będzie Hiroshimą. Ten dzień im upłynął i wyleciał w powietrze. Pieprze, nie pamiętam, co było.
Koniec, nie ma już nic, jesteśmy wolni.